Tego. To jest przecież Roblox, on jest bardziej realistyczny, prawda? Ej, dobra, ale czy tam widzę jakiś inny jacht, czy mi się wydaje? Dobra, ja chcę tam szybciej dopłynąć. Czy ja mogę tam szybciej dopłynąć? Mój jacht wcale nie jest taki szybki, jak mi się wydawało. Może dobuduję jakiś szybszy. O, dobra, dopływamy. W końcu mi się pojawiła ta wyspa. Eee, okej. Tutaj widzę, że też ma taki ładny jacht jak my. Może się z nim przywitamy, z tym ziomeczkiem. Eee, czekaj, dobra, sobie, sobie tutaj zaparkuję. Ej, dobra! Wjechałem w jego jacht! Wjechałem w jego jacht, patrz to! Przepychamy jego jacht! Dawaj, wyciągamy jego jacht z wyspy. Patrz, co robimy. O, on nawet się nie skapnął ten ziomal tam. Ale go przepychamy tutaj, let's go. Patrz, co ja zrobiłem z jego jachtem. Dobra, rozwalamy go dalej. Patrz to, jak go przepchnę na...
Ej, co ty robisz? Szybko, co ty robisz z moim jachtem? Oddawaj go szybko!
Yy, halo? Czy ty mnie... Jak, czemu ty mnie...
Kim ty jesteś?
Czemu ja cię słyszę? Halo?
Co?
Kim ty jesteś?
Co ty robisz z moim jachtem? Zrobiłem sobie łódkę, ty ją niszczysz bezczelnie.
E, e, ja, ja, nie, ja nic to nie zrobiłem z tym. E, Wiesz co, ja to też myśl...
Jezu, no.
Ja myślałem, że ty jesteś jakąś randomową osobą z Robloxa. Nie wiedziałem, że ty że możesz do mnie.
Ty jeszcze mnie wyzywasz, jeszcze mnie wyzywasz, jestem, no nie, no <laughs> taki jesteś, taki jesteś, nie?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Kim ty jesteś? Czemu ja cię słyszę? Dobra, czekaj, wyj- wyjdę tutaj, wyjdę sobie.
Gdzie ty jesteś, cwaniaku? Chodź, chodź, na solo, na solo, szybko.
Tutaj jestem. Ej! Nie, nie rób mi nic.
Haha, spadłeś, ale jesteś noob.
Kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Jak